Z tej strony Franek K C C. No, chciałem nagrać takiego szybkiego vloga z mojej drogi do Biedronki, prawda? E, słuchajcie, be, jutro na pewno nagram filmik, ja na pewno będę nagrywać codziennie filmiki, no chyba że jakiś dzień będzie kompletnie dla mnie zrąbany i że nic nie będę mógł, prawda, zrobić, ale się postaram. Zrobię wszystko, co w mojej mocy. No wiecie, to tak muszę nagrywać, ja to wiem dobrze. No. Teraz idę kupić wszystkie napoje na święta, czyli jakieś miliardy, miliardy butelek ogromnych, nie? Ogromną rodzinę. Wujek z Niemiec przyjeżdża, na szczęście to też fajnie. Ale dobra, to swoją drogą. E, wczoraj nie dostałem żadnego komentarza e, pod filmikiem, jak to chyba normalnie, ale i tak wam dziękuję, bo jesteście super. I wieś, i ten raz, kurwa, e, kurczę, zaraz odpowiedzieć. Z ust mi wyleciało, a, sp-, a spadł, już jestem. Zapomniałem, co miałem powiedzieć. Aha, właśnie, że zrobię jakiegoś krótkiego vloga, jakieś wszystkie scenki z mojej Wielkanocy e, i tak dalej. Więc będzie dobrze, nie? No tak myślę. A teraz mam taką ostatnią Wielkanocy. Moja teraz siostra wyjeżdża. To byłem taki przyzwyczajony. Znaczy, no, no ostatniej Wielkanocy. Tak, w ogóle w tamtych rokach dużo piłem energy drinków i tak dalej. To postanowiłem, że kupię sobie tak cztery energy drinki na jeden dzień. Tak mały byłem jeszcze, nie wiecie o co chodzi. To kupiłem sobie te energy drinki i po kryjomu e, co parę godzinek wypijałem, nie? Miałem tak, że co półtora godziny. No i właśnie do teraz do tego sklepu muszę wejść i właśnie mi się ten, no dobra, spróbuję. No i teraz ten, udaje mi się wszystko. A dobra, to po przerwie.